Rozdział 8. Wyjrzałem na korytarz. Było ciemno i cicho. Pokój Nowakowskiej znajdował się po przeciwnej stronie. Ada jeszcze nie wróciła. Ostrożnie nacisnąłem klamkę, zajrzałem do środka. Na stole paliła się mała lampka, w pokoju panował półmrok. Nowakowski leżał nieruchomo, przykryty jasnym pledem, chyba spał. Właściwie niczego nie usłyszałem, to była intuicja, instynkt, podświadomy impuls, który kazał mi zamknąć drzwi i zrobić krok ku środkowi korytarza. Rozejrzałem się. Jednolity szum, mrok rozjaśniony rozproszonym światłem, sączącym się z nad schodów. I w tym niejasnym świetle zobaczyłem, jak w głębi korytarza uchyliły się bezszelestnie jedne drzwi, a bliżej mnie po prawej drugie i równocześnie niemal na korytarz wyjrzeli Joachim i Idzikowski. Zobaczyli się, zamarli w bezruchu, ale nie mogli się już cofnąć. Wtedy dopiero spostrzegli mnie. Co pan tu robi? Spytał Idzikowski. A wy? Joachim wzruszył ramionami. Idę po wodę do kuchni, wyjaśnił. Istotnie trzymał w ręku szklankę. Miał na sobie ciemną piżamę, na nogach filcowe bambosze. A ja, powiedział Idzikowski, posłyszałem szmer na korytarzu i pomyślałem, że jeżeli komuś nie udało się za pierwszym razem, to może spróbować drugi raz. I obaj z Joachimem patrzyli na mnie. W porządku, ująłem klamkę drzwi Nowakowskich. Wejdźmy tam wszyscy trzej. Zbudzimy go i... Po co? Warknął Idzikowski. Myślę, powiedziałem wolno, że on wie, kto go uderzył. Kto miał powód, aby go uderzyć. Nonsens, Joachim wzruszył ramionami. Wszyscy w tym domu zaczynają dostawać histerii. Najwyższy czas się przespać. Wtedy usłyszeliśmy z dołu podniesiony, histeryczny kobiecy głos. Co się tam dzieje? Zaniepokoił się Idzikowski. Odwróciłem się bez słowa, zbiegłem na dół. Słyszałem za sobą kroki Joachima i Idzikowskiego. Na środku werandy stała Hanka. Ada i Łebkowski siedzieli jeszcze na kanapie z wyrazem osłupienia na twarzy. Trzasnęły drzwi w holu, zjawiła się babcia owinięta w szal z wałkami na głowie. Na półpiętrze zobaczyłem Magdę Idzikowską, którą także hałas wywabił z pokoju. Co się tu dzieje? Spytałem, bo byłem najbliżej. W imię ojca i syna, przeżegnała się babcia. Przestraszyliście mnie. Haniu, o co chodzi? O to chodzi, że mam tego dość i wymagam choćby odrobiny przyzwoitości. W głosie Hanki pojawił się drżący, rozedrgany ton, który nikomu nie zwiastował niczego dobrego. Może babcia wytłumaczy swojej wnuczce, że jeżeli już musi udowadniać mojemu mężowi, że jest niebywale atrakcyjnym mężczyzną, to mogłaby się od tego powstrzymać przynajmniej na czas, kiedy jej mąż leży nieprzytomny piętro wyżej. Zwariowałaś, Hanka? Ada wstała z kanapy, odrzuciła włosy z nad czoła. Uspokój się natychmiast, jesteś histeryczką. A oprócz tego Jurek nie jest nieprzytomny, tylko śpi, dodał Łebkowski. Ale ta próba rozładowania atmosfery raczej mu się nie powiodła. Hanka zacisnęła wargi, zmrużyła oczy. Uważasz to za świetny żart, co? Wycedziła. Łebkowski wzruszył ramionami. Trudno się poważnie zachować w takiej absurdalnej sytuacji. Rozumiem, wszyscy jesteśmy zdenerwowani, ale to jeszcze nie powód. Dosyć, krzyknęła Hanka. Nie od dziś widzę, co się tu dzieje, ale właśnie dzisiaj mam tego dość. Haniu, dziecko kochane, ocknęła się babcia, ale cóż się właściwie stało?
Może wy się wszyscy prześpicie, a jutro spokojnie porozmawiamy. Pani Hanko, naprawdę, powiedziała błagalnie Magda Idzikowska. Ale Hanka nie słyszała nikogo. Jurek też to widział, zniżyła głos niemal do szeptu, chociaż wszystko się w niej gotowało. Jestem pewna, że także był bliski wybuchu. Może dlatego spadł ze schodów. Hanka! Krzyknął Łebkowski. Zapadła cisza. To świństwo, powiedziała powoli Ada. Łebkowski zerwał się nagle, wyszedł bez słowa. Jak zwykle pierwsza opamiętała się babcia. Haniu, zaczekaj, dam ci waleriany, dziecko, i nigdy nie mów, zanim nie pomyślisz. Zygmunt miałby się zaczaić na Jurka? Strącić go ze schodów? Hanka zaczęła przytomnieć. Podniosła rękę do czoła. Wcale nie myślę, że to było zaplanowane, powiedziała prawie normalnym głosem. Jurek mógł mu powiedzieć, co o tym myśli. Pokłócili się i... Nonsens, rzekł zimno Idzikowski. Nie było słychać żadnej kłótni. Jeszcze pan nie wie, że można się kłócić szeptem? Sądzi pani, że to miał na myśli, kiedy powiedział, że jeszcze raz zabawi się w detektywa? Spytałem. Chyba jednak użyłby innych słów. A pana co to obchodzi? Wściekła się Hanka, tym razem jednak raczej dlatego, że zaczęła sobie zdawać sprawę, jakiej klasy był jej wybuch, w dodatku oglądany przez obcych ludzi. Co pan tu w ogóle robi? Kto pana tu prosił? Kto pana upoważnił do zabierania głosu? Powinna pani mieć pretensje raczej do siebie niż do mnie, powiedziałem zimno. Nigdy nie lubiłem histeryczek. Joachim przyglądał mi się badawczo, a Ada podniosła głowę i spojrzała na mnie przyjaźnie. Narobiłaś takiego krzyku, aż cud, że Klimczok nie przyleciał, poparła mnie babcia. Chodź zaraz ze mną, dostaniesz kropelki. I wszyscy do łóżek. Dobranoc, dzieci, dobranoc. Ja nie pójdę na górę, powiedziała Hanka z dziecinną zawziętością. To prześpisz się u mnie, na kozetce, zdecydowała babcia. Inaczej kłóciłabyś się z Zygmuntem do białego rana. Jedna noc osobno dobrze wam zrobi. I drepcząc energicznie wyprowadziła za rękę bierną, nie stawiającą żadnego oporu Hankę. Dobranoc, burknął Idzikowski, patrząc na mnie raczej bez przyjaźni, i poszedł z siostrą na górę. Joachim nalał do szklanki wody z karafki stojącej na stoliku i skinąwszy bez słowa głową, także ruszył do siebie. Ada siedziała na kanapce, z głową odrzuconą na oparcie, wzrokiem utkwionym w suficie. Usiadłem przy niej. Drgnęła gwałtownie. Pani mnie się boi? Ja? Skąd? Nonsens. Dziwi się pan, że jestem zdenerwowana? Nie, to dobrze, że nie dała się pani wciągnąć w tę dyskusję. O, proszę pana, pan nie zna Hanki. Już drugi raz widzę coś podobnego, tylko że wtedy chodziło o inną panią. Pani Ado, pani naprawdę nie wie, co odkrył pani mąż? Przed chwilą pan usłyszał, co odkrył, mruknęła. Niechże pani nie opowiada głupstw. A skąd pan może wiedzieć, że to nieprawda? Spytała zaczepnie. Widocznie wracała do siebie. Nie ta klasa. Wybrałaby pani inny czas i inne miejsce. Nawet... Co nawet? Ach, nic. Mam rację? Hanka jest obsesyjnie zazdrosna, pokiwała głową. I to wcale nie jest zabawne. Jej się zdaje, że dyrygent operetki musi spać z całym baletem.
I zapomniała, że pani jest z opery, dokończyłem. Spojrzała na mnie krzywo. Co pan chciał powiedzieć, kiedy nie skończył pan zdania? Że co bym jeszcze wybrała? Innego partnera? Proszę pani, ja nie dokończyłem zdania z jakiegoś powodu i dzisiaj już go nie dokończę. To znaczy, że mam iść spać? Chyba słusznie. Dziękuję, że pan trochę pogadał z bohaterką skandalu. Pewnie mi to pomogło. Dobranoc, panie Piotrze. Razem poszliśmy na piętro, pogasiwszy na dole światła. Mam do pani prośbę, powiedziałem, kiedy Ada ujęła klamkę drzwi swego pokoju. Proszę przełożyć klucz do wewnątrz i przekręcić go dwa razy. Znieruchomiała. Chce mnie pan przestraszyć? Skądże? Chcę panią rozśmieszyć. Proszę zrobić, o co panią prosiłem. Byłem pewny, że za którymiś z zamkniętych drzwi stoi ktoś nasłuchując. Oddycha szybko i płytko, spięty w oczekiwaniu chwili, w której wyjdzie na ciemny korytarz.